Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj mam dla Was znowu fajny samochód i może nie jest to ten Bentley, bo ten Bentley był ostatnio, ale samochód ogólnie z jego jak gdyby rodziny, z jego podwórka, bo wywodzą się z jednej fabryki. Ostatnio tak właśnie się śmialiście, że Bentley to Volkswagen Passat, więc ja dzisiaj pokażę Wam takiego Volkswagena Passata, ale znowu nie z Niemiec, tylko z Czech, bo będzie to Skoda. Na miniaturce było widać. Właśnie do niej idę, bo wziąłem sobie już kluczyk. Nie kluczyk, tylko kluczyków troszkę, bo tu jest pełen komplet. Słuchajcie, o kurde blade, w ostatniej kieszeni. Zawsze jak szukasz, <laughs> zawsze znajdziesz w ostatniej. Proszę, mamy komplet, kluczyki dwa, a Skoda? Nie, no panie. Jaka ładna, jaka czysta, jaka umyta, jakie ona ma ładne koło. No proszę, taka. Dobra. Wchodźmy na gorąco, na bieżąco i oglądajmy wóz. No kurde, podoba mnie się ten samochód, a to koło robi straszną robotę. Dobrze. Idziemy, otwieramy. Centralny zamek. Raz. A czekajcie, jest zbliżeniowe? Zamknięte. W Skodach nie robili, czy co? Nie ma zbliżeniowego. Ale jest centralny zamek z guziczka. Chcecie zobaczyć od razu środek, zanim siądę? No proszę bardzo, bardzo ładny. A najważniejsze, że nie ma tutaj tej takiej śliskiej skóry schodowej, bo to parzy. To jest fajne. A ten tam znowu podgląda, kurde. A nie, nie podgląda, zrobił tak. Dobra, wchodzimy do środeczka. Czas pras. Pan Grzegorz jest w środku. Kluczyk tutaj. Ryk sztosujemy. W automacie jest wóz. DSG się mówi. Czekajcie, bo muszę jedną ręką, o, zluzować kierownicę. Przy okazji, jak już jesteśmy w wozie, to zobaczcie, jak zapala na zimnym. Rym cym cym. Elegancko. Zatankuj paliwo. Zasięg 35 km. Ha, dziwne. Jakoś tak handlowo to mnie to w ogóle nie dziwi. No jak dobrze wiecie, jak się sprzedaje samochody, to tutaj akurat na placu jest prawie 300 samochodów. I zatankować każdy samochód po troszku, to sobie policzcie, ile to jest pieniędzy. Nawet niech, że nawet do każdego zalać. Nawet te śmieszne 20 zł. No, 20 zł razy 300 samochodów, ile się robi? Kalkulatorek, tratatata, no już wiemy ile. A co to jest 20 zł? Przecież tam w ogóle nie ma wtedy nic, rozumiecie, w baku. Ale nieważne. Od razu tutaj jestem i sobie szybko... Zbiornik paliwa prawie pusty, już Wam to pokażę. Skoda pokazuje takie informacje. Zbiornik paliwa prawie pusty, czy znaleźć stację benzynową w pobliżu. Jak dasz szukaj, to automatycznie z automatu nawigacja zacznie szukać najbliższej stacji. A ja teraz mu mówię, że nie chcę, że dziękuję. I proszę bardzo, status samochodu od razu nam wyskoczy. Zatankuj paliwo. No i taki tutaj się grafika pojawia, tamto, tamto. No taki pełny komputer, słuchajcie, duży ekran. To już ten taki dotykowy cały, nowoczesny. Proszę bardzo, home.
Że on będzie jechał do domu. Home? Tak, home. Tutaj to wszystko dotykowe i to działa, chociaż może ktoś powiedzieć, że grafika mu się nie podoba, ale ona jest taka stricte Volkswagenowa, słuchajcie, taka stricte Volkswagenowa, ona jest po prostu taka poprawna i nie ma się do czego doczepiać. Ale jak jesteśmy w środku, ja już pokazuję sobie tutaj ten monitor, no to pooglądajmy sobie samochód od razu w środku. Deska rozdzielcza tutaj z jakimś czymś. Jest to coś tu położone, przyklejone, kurczę, nie, raczej chyba nieoryginalna sytuacja. To jakiś telefonik czy coś, nie wiem, nie widziałem takich rzeczy wcześniej. To jest jakiś wymysł, prawdopodobnie poprzedniego właściciela. No ale jest. No ale przecież ja Wam nie powiedziałem, co to dokładnie jest. Oglądamy dzisiaj Skodę Octavię RS, czyli sportową, w fajnym pakiecie, pakiecie zewnętrznym, ponieważ Skoda Octavia RS to tylko pakiety. Pakiet zewnętrzny, troszkę inaczej wygląda z zewnątrz. Pakiet wewnętrzny, ponieważ ma te fajne, ładne, kubełkowe fotele od Skody. Tak jak powiedziałem przed sekundą, sportową kierownicę lekko podciętą dołem, którą właśnie w tym momencie Wam pokażę. Proszę bardzo, skórzana z czerwoną nitką. Ta skóra tutaj jest taka audikowa, więc ona będzie mogła jeździć sporo kilometrów, ponieważ te skóry się w ogóle nie niszczą. One się tylko i wyłącznie tak troszkę wyślizgują i to jest wszystko. Kierownica oczywiście wielofunkcyjna, z lewej, z prawej strony. Tutaj z ładnym znaczkiem RS. Dodatkowo jak jesteśmy już tutaj, zegary są też z czerwonymi tymi ramkami tam dookoła takimi. I przy okazji, jak już tu jesteśmy, to proszę zobaczcie, jaki jest przebieg. Dzisiaj tak niestandardowo będę Wam pokazywał, bo wszystko będzie wywrócone do góry nogami. Przebieg i wnętrze powinno być pokazywane później, a potem powinienem iść usiąść do tyłu, a potem do bagażnika, a potem pokazać silnik. A dzisiaj pokazujemy niestandardowo, bo jesteśmy w środku, więc dzisiaj zaczynamy od środka. Także idąc dalej, panel klimatyzacji, oczywiście klimatyzacja, podgrzewane fotele, klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa i od razu nam się rzuciło w oczy, że mamy skrzynię automatyczną, czyli DSG. Proszę bardzo, przekładamy. Samochodzik super, bardzo fajnie, szybko zmienia biegi, bo skrzynie DSG są bardzo fajne. To jest skrzynia dwusprzęgłowa, która w ułamku sekundy zmienia biegi i nie trzeba w ogóle tutaj wajchować. Słuchajcie, tutaj Skoda RS ma, Octavia RS ma takie właśnie guziczki, przyciski, gdzie mogły być różne funkcje. Tutaj mamy system start-stop, otwieranie auta, tutaj mamy elektryczną klapę, czujniki parkowania, system antypoślizgowy i asystent parkowania. Dodatkowo w RS-ach macie tutaj te wszystkie dekory, które są dookoła, tutaj, tutaj cały panel środkowy i tutaj właśnie na drzwiach, takie a la carbon, ładnie to wygląda, tutaj z tym czerwonym paskiem, który się świeci, bo w nocy bardzo ładnie to wygląda, on się ładnie, fajnie świeci na czerwono. I pewnie jak już zdążyliście zauważyć, będą tutaj u mnie na kanale, ja miałem takie Skody w zeszłym roku dwie sztuki. Jedna była właśnie w manualu, druga była w DSG i były identyczne takie jak to, były czarne, ale to były samochody przedliftowe, ponieważ my siedzimy w Skodzie Octavii trzeciej generacji, ten samochód jest poliftowy i za chwileczkę Wam to wytłumaczę, bo najbardziej widać to tylko i wyłącznie z przodu. Ale dlaczego ja to w ogóle mówię? Ponieważ w każdej sztuce tej Skody, którą miałem, ta czy te dwie poprzednie, w każdej była inna konfiguracja właśnie tych guziczków. Jedna ma to, druga ma tamto, jedna ma to, tamta nie ma tamtego. Ostatnia ta Skoda właśnie, która była ta w manualu, ona pamiętam miała grzaną przednią szybę.
Co w Skodzie jest może to nie bardzo naturalne, bo grzana szyba jakoś bardzo kojarzy nam się z Fordami. No przynajmniej mi się kojarzy z Fordami, bo Fordy od zawsze grzane szyby z przodu i to żadna, żadna wielka u nich atrakcja. A więc dobra, samochód jest do sprzedania, więc może pokażę Wam każdy taki szczegół, gdzie się patrzy, zagląda przy kupowaniu samochodu, żebyście mogli sobie tutaj na tym filmie od razu zrobić pełną diagnozę i zweryfikować stan techniczny tego samochodu, bo a nuż komuś się to spodoba i będzie mógł sobie tutaj przyjechać, zakupić ten samochodzik u nas i szczęśliwie wracać do domu. Także proszę bardzo, wieniec kierownicy jest praktycznie niezniszczony, kompletnie praktycznie nic, żadne nitki nie odstają, nic się nie urywa, znaczek tu jest na miejscu, jak wiemy, te znaczki bardzo często wypadają. Tutaj nic nie jest powycierane. Lewarek skrzyni biegów z bliska nawet wygląda jak nowy, także tutaj też nic nie odpada, nic się nie urywa, żadne sreberko z niego nie schodzi. Tutaj osłona skórzana z czerwoną niteczką, czy ona jest skórzana, to prawdopodobnie chyba tylko z nazwy zrobili jakiś taki bardzo ładny sky, ale praktycznie w ogóle nie zniszczone. Dźwignia hamulca ręcznego praktycznie w ogóle nie zniszczona, żaden chrom też tutaj nie schodzi, tutaj nic nie powycierane, tu jest wszystko w porządku. Plastiki w samochodzie kompletnie niezniszczone. Nic tutaj nie pourywane, nic tu nie podrapane, tutaj wszystko bardzo fajnie, bardzo dobrze działa i naprawdę już wiemy, że mamy 180 parę tysięcy przebiegu, to tutaj po wnętrzu, po tych elementach wnętrza, po tym wszystkim, co tutaj się używa, kompletnie, ale to kompletnie tego nie widać. Także no ktoś dbał o samochód. A tu jeszcze nam się pod kierownicą trafił tempomacik jest w tym samochodzie, proszę bardzo. Tu ta mała dźwignia, która tutaj wystaje za kierownicą, to jest właśnie tempomat. Ale wychodźmy, zobaczmy ten samochód z zewnątrz i co mi się teraz tutaj coś tu pojawiło? Mamy system nagłośnienia Canton. O kurczę, aż sobie spróbujemy to chyba włączyć i posłuchać. Ja Wam teraz tutaj wyciszę, a sam posłucham, czy to naprawdę fajnie gra. No ładnie. Przyznaję teraz, że nie wiedziałem, że w Skodzie jest jakiś system nagłośnienia i że nazywa on się Canton. Tego nie wiedziałem. A więc dobra, wychodźmy, oglądajmy sobie samochodzik z zewnątrz. Ta felga w tym samochodzie robi największą robotę, ale chodźmy sobie od strony słoneczka, żeby nam tutaj bardzo ładnie oświetlało samochód. Proszę bardzo, zobaczcie. Jest to felga o rozmiarze 19 cali, słuchajcie. Rozmiar opony to 225 35 19 i jak na Skodę 19. No taka niespotykana, bo seryjnie tutaj wychodziło na 18. I oczywiście te osiemnastki seryjne, które tutaj przychodzą, są schowane w bagażniku i są dodatkiem do tego samochodu na zimowych oponach. Także tutaj przez przypadek już trafiliśmy na jakiś bardzo fajny plusik. Czarny pakiet Shadow, czyli cała czarna dookoła, wszystkie ramki, wszystkie rzeczy dookoła. Samochód przyjechał dosłownie kilka dni temu z Luksemburga i co na nim fajnego zauważyłem? Są owiewki na szybach. To są często takie bardzo przydatne rzeczy z tego względu, że możecie jechać na delikatnie uchylonej szybie i nie pada deszcz i takie owieweczki może się komuś nie podobają, ale naprawdę bardzo przydatna sprawa. I co? Samochód przyjechał z Luksemburga i zobaczcie, skąd są owiewki. Team Heco to jest polska firma, czyli oni sprzedają te owiewki na cały świat. No na to wychodzi. Cały czarny z czarnymi szybami, z pakietem czarnych listew dookoła. Jedyne, co w tym samochodzie się właśnie wyróżnia w innym kolorze, to są felgi, to są końcówki wydechów tylnych, bo są chromowane. Ten czerwony Pasek odblaskowy tutaj na tylnym zderzaku, czerwone lampy, no i niestety nie da się zauważyć takie tutaj tuningowe dokładki, ale to chyba była inwencja twórcza ostatniego właściciela, czyli takie tutaj naklejone rzeczy na przednich błotnikach. No i oczywiście w samochodzie czerwone zaciski, bo musi być sportowo. Jeżeli jest RS, to musi być sportowo. No i proszę pana, RS, RS, tylko co mówi nam tutaj ten RS? Słuchajcie, no dwulitrowy diesel, nie będę was kłamał, to nie jest żaden jakiś nie wiadomo super szybki samochód, aczkolwiek tutaj w tym samochodzie jest fajny bonusik, ponieważ jak przejdziemy do silnika, to Wam o nim powiem. A jak już jesteśmy z przodu, to to właśnie tak wygląda Skoda Octavia trzeciej generacji po lifcie, ponieważ tutaj ma dzielony reflektor. W przedliftowych samochodach, które miałem w zeszłym roku, te dwie sztuki, tutaj lampa była w całości w polifcie, czyli w tym samochodzie ta lampa właśnie już jest taka rozdzielona. Przypomina troszeczkę Mercedesa E-klasy W212, bo właśnie w tamtym samochodzie chyba jako pierwszy raz były takie dzielone kwadratowe lampy. I tutaj jest dosyć bardzo mocno podobnie. Do tego światełka do jazdy dziennej, LEDowe tutaj na dole. Czarny grill, czarny znaczek. No i oprócz tych kół to samochód jest cały czarny. Naprawdę fajnie to wygląda. Samochód, który Wam tu dzisiaj pokazuję, jest w fajnym stanie, dlatego też Wam go pokazuję, bo to naprawdę fajne auto. Powiedziałem, że będę Wam pokazywał tutaj akurat na kanale, na filmach samochody, które naprawdę są fajne, po które naprawdę można przyjeżdżać z drugiego końca Polski i na pewno nie będzie rozczarowania. Także ten samochód się idealnie właśnie do tego nadaje, ponieważ tu akurat w tym samochodzie gdziekolwiek byśmy nie zaglądnęli, to wszystko dobrze wygląda, jest fajne, czyściutkie, zadbane, nie jest porysowane, nie jest poniszczone. Każda śrubka tu w samochodzie, w każdym zakamareczku jest oryginalna, z tej strony i tak samo z tej strony, czyli przód nie był rozbierany, a jak gdyby ktoś rozbierał, to to bardzo pięknie naprawił i bardzo pięknie pomalował. Tutaj wszystkie śrubki, wszystkie zawiasy, wszystko macie idealnie. Tutaj oczywiście jeszcze macie naklejeczkę z ostatniego tuwu zrobiony w Skodzie, tam na miejscu w serwisie. Ponieważ samochód ma pełną historię serwisową, był serwisowany w serwisie, autoryzowanym serwisie. Także tutaj pod tym względem bardzo fajnie, bo wiem, że bardzo dużo ludzi szuka właśnie takich samochodów, żeby właśnie takie potwierdzenia serwisowe były. Tył samochodu, fotele i całokształt tutaj dookoła, no to umówmy się, słuchajcie, to wygląda wszystko jak nowe. Bardzo często jakoś tak się trafia, że te tyły samochodu są takie kompletnie w ogóle niezniszczone, jakby kompletnie w ogóle nikt tutaj nigdy nie siedział. A jeszcze jak o tyle mowa, to chodźmy, zobaczmy, ja sobie usiądę z tyłu, bo Skoda Octavia, jak wiemy, jest z grupy Volkswagena i ta sama płyta podłogowa jest w Golfie, ta sama płyta podłogowa jest w A3, ta sama płyta podłogowa jest w Leonie, a Skoda zawsze z tych wszystkich samochodów jest największa z tyłu i najwygodniej się tutaj w tym samochodzie siedzi, więc wchodzę i sprawdzam. Kochani, to jest tylko formalność, 1,80 m wzrostu, nad głową dużo miejsca, przed kolanami dużo miejsca, ale za to przed oczami widzę takie coś. Przez to, że te fotele są takie sportowe, takie bardzo szerokie, mają zintegrowany zagłówek, po prostu z tyłu siedzę i praktycznie nic nie widzę, bo muszę się tutaj delikatnie tak wychylać, żeby cokolwiek zobaczyć. Tutaj macie rzut na deskę rozdzielczą, siedząc z tyłu. Między fotelami nawiewy na tylną przestrzeń pasażerską. Tam chyba w którejś z tej Skodzie wcześniej, którą miałem, były grzane fotele. Z tego co pamiętam, tutaj tego nie ma. Czarna podsufitka, czyli zabieg taki sam jak w M-pakiecie od BMW czy w S-Line od Audi.
No i tutaj teraz widzimy, bo jest delikatnie ciemno, jak ładnie świecą się te światełka ambiente. Dodatkowo tutaj z tyłu czarna szyba, naprawdę bardzo mocno czarna, więc tu jest tak bardzo mocno fajnie klimatycznie. Ja wszystko widzę, ale tam z zewnątrz na 100% nikt nie widzi. Chodźcie, zobaczymy do bagażnika. A nawet taki tutaj haczyk znalazłem w Skodzie, jest, można sobie coś powiesić. Bardzo taka niby bzdurka, bardzo przydatna rzecz. Od razu przy okazji Wam je pokażę. Bagażnik w tym samochodzie jest elektryczny, otwierany i zamykany, czyli elektryczna klapa bagażnika. Bagażnika w Skodzie nie trzeba nikomu reklamować, bo jest po prostu przeogromnie duży. Roletka, naciskamy, roletka nam się fajnie składa. Tutaj z tego miejsca możemy sobie złożyć oparcia tylnych foteli. To samo mamy z drugiej strony. Tutaj, o proszę bardzo, już nam się tam wszystko pięknie, ładnie złożyło. Jednym dotknięciem, słuchajcie, jednym dotknięciem. Dodatkowo tutaj takie haczyki, to jest Simply Clever od Skody, tak się to nazywa. Wejście 12 V, możemy sobie coś tutaj podłączać, jakąś ładowareczkę. No i tutaj otwieramy nasz wspaniały worek. Pokażę Wam felgę, jaka jest na zimę. Proszę bardzo. To koło jest z oponą zimową i to koło dostajecie w gratisie w cenie samochodu sztuk 4. A więc pociągamy roletkę i zamykamy klapę guziczkiem. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No około 10 sekund to trwa. Jak na diesla te końcówki wydechów, powiem Wam, całkiem fajnie wyglądają. I co najlepsze, tam są w środku normalne wydechy. To nie są fejkowe sprawy, tylko popatrzcie, tam jest normalny wydech. A co tu jeszcze jest bardzo ważną kartą przetargową akurat w tym modelu, to to, że to jest kombi, jest super, to to, że to jest diesel, jest super, ale w tym samochodzie jest dodatkowo napęd na 4 koła. 4 razy 4. No, bardzo fajna oferta, bo bardzo ciężko spotkać taką Skodę. Właśnie, żeby się zdarzyła z napędem na 4 koła. Chodźcie sobie teraz zobaczymy silniczek, bo ja przy tym silniczku obiecałem, że coś Wam powiem. Dwulitrowy diesel od Skody, dwulitrowy diesel od Volkswagena, w ogóle nie tylko od Skody. Moc 184 konie. Przebiegu, poczekajcie, patyczek muszę podłożyć. Przebieg 180, tam patrzyliśmy 6 czy 9. Idę jeszcze raz sprawdzić, bo zawsze zapominam i nigdy nie pamiętam dokładnych wartości. 185 900, czyli prawie 186. Dobra, to tak im powiedz. Przebieg już prawie 186 tysięcy kilometrów i co najważniejsze w tym samochodzie, bonusik. Rozrząd był robiony w zeszłym roku w sierpniu przy przebiegu 175 500 kilometrów. Czyli na rozrządzie w tym momencie jest zrobione 10 tysięcy kilometrów. No, czyli bonusik, ale to jeszcze nie koniec, słuchajcie, bo tu jest dodatkowy bonusik. 184 konie nominalnie. W tym samochodzie została podniesiona moc, w tym momencie jest 232 konie. Z tego co tam, jak pamiętam, wykres widziałem, czy gdzieś tam w dokumentach jest 232 konie. Naprawdę bardzo fajnie to chodzi, naprawdę bardzo fajnie się to odpycha. Z tym DSG bardzo fajnie, także tutaj już zapas mocy jest taki dobrze wystarczający. A jeżeli jesteśmy tu pod maską, to proszę bardzo, zobaczcie sobie wszystkie śrubki przyłączeniowe, wszystkie rzeczy dookoła, czy czasami coś gdzieś tu nie było odkręcane, czy coś nie było malowane, czy lampa czasami nie jest jakaś z zamiennika nieoryginalna, czy brakuje jakiegoś plastiku tutaj, czy czegokolwiek, czy jakiejś śrubki, czy jakiejś zaślepki, czy jakiejś przykrywki.
Proszę bardzo, śrubki, śrubki, wszystkie masy, wszystkie przyłączenia, śrubki tu, śrubki błotników, śrubki od klapy, czy czasami ktoś nie ściągał przedniej klapy, czy coś nie regulował z jednej, jak i z drugiej strony. Proszę bardzo, mamy to wszystko naocznie, nie musimy wychodzić z domu, nie musimy wychodzić sprzed monitora i wszystko mamy dokładnie, pięknie tutaj pokazane, czy są jakieś wycieki na silniku, czy cokolwiek gdzieś możemy cokolwiek gdzieś coś znaleźć, czy może gdzieś jakieś wycieki, gdzieś jakaś turbina, może jakiś DPF, czy coś, proszę bardzo, wszystko to wygląda w ten sposób. Jeżeli chodzi o stan techniczny tego auta, to słuchajcie, jest naprawdę fajnie. Może samochód nie należy do najtańszych w Polsce, tutaj w tym momencie właśnie w dniu sprzedaży, ale wszystkie dodatki, wszystkie serwisy, które są tutaj zrobione, dodatkowe te koła 19-calowe z oponami, felgi 18-calowe zimowe z zimowymi oponami, ten chip tuning tutaj zrobiony w tym silniku, ten wymieniony rozrząd, te wszystkie rzeczy summa summarum do kupy robią nam bardzo fajny gratis, ponieważ pewnie teraz zapytacie, ile to cacko kosztuje i w ogóle niech pan nam powie, który to jest w ogóle rocznik. A więc no muszę wam chyba powiedzieć. 2017 rocznik, po pierwszym właścicielu, stos faktur serwisowych, czyli serwisowana do końca, z udokumentowanym przebiegiem, z tymi wszystkimi dodatkami, z tymi wszystkimi rzeczami, o których wam powiedziałem, i cena tego samochodu to jedyne 89 900 zł. Ktoś może by powiedział, rany boskie, proszę pana, czemu tak drogo? Ale słuchajcie, to nie jest wcale jakoś bardzo drogo. Z tego względu, że te RS-y cieszą się bardzo fajnym zainteresowaniem. To są naprawdę fajne samochody. Ludzie, którzy kupują te samochody, są zadowoleni. Jeżdżą, nie narzekają, samochody są tanie w utrzymaniu, w miarę tanie w utrzymaniu. Poza tym one są ładne. One się nazywają RS, jest to diesel. Ktoś tam pewnie w komentarzach będzie się wyśmiewał, że ojejku, jaki to RS, jak to jest diesel. Ale to naprawdę bardzo fajnie, prężnie się odpycha. Tutaj ten silnik po programie, te 232 konie, naprawdę daje radę, fajnie to jedzie. Dodatkowo ta skrzynia DSG, która spokojnie wytrzyma ten program, ten newtonometr, także nie masz się kompletnie o co martwić. Więc słuchajcie, gdzie to kupić? Nie ma takich samochodów. Ogólnie z takimi RS-ami, z tymi pakietami z RS-a w ogóle bardzo ciężko. Takie samochody zdarzają się naprawdę raz do roku. W zeszłym roku trafiły się dwie sztuki i tylko dlatego tutaj były. W tym roku trafiła się ta jedna, dlatego też jest, ale tego nie ma. Gdyby to było gdzie kupować i można byłoby to przywozić, to bardzo chętnie. Tylko te samochody są drogie. Nawet za granicą już są teraz bardzo drogie. To jest podobna sytuacja jak z BMW w M-pakiecie. Każdy by chciał BMW tylko w M-pakiecie, więc tutaj w tej sytuacji każdy by chciał taką Skodę Octavię, tylko właśnie każdy by chciał w tym pakiecie RS. I dlatego to jest takie troszeczkę droższe. Ale to nie jest tylko ten pakiecik, ponieważ samochód bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie wygląda z zewnątrz i bardzo ładnie wyglądają w środku te fajne, wygodne, to trzeba bardzo podkreślić, wygodne sportowe fotele, bo one są mięciutkie, trzymają fajnie na boki, ale one są bardzo fajne, mięciutkie, takie gąbczaste i nie przeszkadzają w dalekiej jeździe. Jakbyście wsiedli do jakiegokolwiek innego samochodu RS, czy to będzie Megane RS, czy to będzie Ford Focus RS, czy jakikolwiek inny samochód, który ma kubły, te CS-y, tam się w tych kubłach nie da jeździć. One są fajne na tor, Do sportowej jazdy super, ale do takiej jazdy po mieście czy gdzieś tam z jakiegoś punktu A do B bardzo ciężko. Tutaj te fotele, nie dosyć, że w nich się fajnie siedzi, są ładne, akurat to takie tutaj pikowanie w środku ładnie wygląda dla oka, mają to fajne trzymanie na boki, to naprawdę jedziesz i kompletnie w ogóle nie czujesz, że jedziesz w sportowym fotelu. Poza tym w tych RS-ach zawsze jest tego wyposażenia ciuteńkę więcej. W normalnej Skodzie nie znajdziesz tego wyposażenia. Jeżeli znajdziesz, to będzie musiała być jakoś bardzo mocno wyposażona. Może będzie musiała się nazywać Laurie Clement i wtedy też nie będzie tania. Także takiego RS-a z tym pakietem RS-a zewnętrznym i pakietem RS-a wewnętrznym nie znajdziesz w normalnej Skodzie, ponieważ tak naprawdę tutaj w tym samochodzie wszystko jest inne i to wszystko właśnie jest fajne i właśnie dlatego wpływa na tą cenę. Także słuchajcie, jeżeli podoba Wam się Skoda i chcielibyście taką Skodą się przejechać, chcielibyście sobie ją tutaj oglądać, zobaczyć, zapraszam Was do Krakowa, do komisu Autohit24. Ten samochód stoi tutaj na miejscu i na Was czeka. Także można sobie ten samochód nabyć w każdej chwili, bez żadnego problemu, a wydaje mi się, śmiem twierdzić, że nowy nabywca będzie bardzo zadowolony z tego samochodu, ponieważ te dwie Skody, które sprzedałem w zeszłym roku, obydwóch właścicieli jest zadowolonych do dzisiaj i myślę, że nie powiedzą o tamtych samochodach ani jednego złego słowa. Także słuchajcie, jeżeli podobała Wam się Skoda, podobał Wam się ten filmik, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcję, ale ja tutaj mam jeszcze przede mną jeden bardzo fajny samochód, który będę Wam chyba chciał pokazać, ponieważ ta Skoda to jest diesel w pakiecie RS, czyli tak jak powiedziałem, pewnie się będziecie wyśmiewać, jak to jest diesel w RS-ie, to tutaj na przykład mamy pięknego Volkswagena Golfa siódmej generacji w R-Line, czyli też jest diesel pod maską. Niby dwie te same płyty podłogowe, ale całkowicie dwa różne samochody. A więc, który ty byś wybrał? Tego Golfa czy tą Skodę? Napisz w komentarzu, bo bardzo chętnie się dowiem. A jeżeli chcecie filmik z tą oto siódemką ładną, fajną w R-Line, to szybciutko w komentarzu napiszcie Golf 7, a ja od razu będę wiedział, o co chodzi. Także co? Ja jadę odstawić samochód na miejsce, samochód na Was czeka, a my widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa. A oczywiście link do ogłoszenia z tym samochodem znajdziecie w opisie filmu, także nie bójcie się, nie ominie Was.